Ból dolnej części pleców uniemożliwia Ci normalne funkcjonowanie i szukasz pomocy? Sprawdź na ból lędźwi kropka p l i odzyskaj kontrolę nad problemem. Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę kilka ćwiczeń izometrycznych na ból szyi. W przeglądzie przeprowadzonym przez Lee i współpracowników wykazano, że ćwiczenia wzmacniające, w tym izometryczne, są skuteczne w poprawie bólu szyi i jakości życia. Ćwiczenia izometryczne mają na celu wzmocnić nasze mięśnie za pomocą aktywnego napięcia, bez zmiany ich długości, czyli bez aktywnego rozciągania i skracania. Ćwiczenia te możemy wykonywać na przykład z oporem naszych dłoni lub sprzętu do ćwiczeń. Jeżeli zmagasz się z bólem szyi lub głowy i szukasz pomocy z pozbyciem się go, sprawdź darmowy dokument, gdzie przygotowałem dziesięć informacji, które Ci w tym pomogą. Dodatkowym atutem ćwiczeń izometrycznych jest fakt, że możemy je stosować w fazie ostrej bólu, tak więc na samym początku programu rehabilitacyjnego w celu odbudowania siły i wytrzymałości mięśni. Kiedy zaczynasz wykonywać ćwiczenia izometryczne, lepiej zacząć od krótkiego czasu napięcia, na przykład pięć do dziesięciu sekund i stopniowo go zwiększać. Oto kilka przykładowych ćwiczeń dla danego kierunku ruchu. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli film Cię zaciekawił i chcesz więcej, sprawdź najlepsze wpisy z bloga w przypiętym komentarzu. Na dzisiaj to wszystko i do następnego.